W studiu Darz Bór mamy gościa specjalnego. Witam Cię, Mateusz.
Witam.
Jesteś przedstawicielem producenta znanej, renomowanej marki broni. Pochwal się, proszę.
O, witamy tutaj na stanowisku. Przedstawiamy dzisiaj nowego Blasera, którego przedstawiliśmy tak w IWie w tym roku. To jest nowy bok F16. Mamy go w dwóch wersjach.
I wcale nie myślimy o myśliwcu.
Tak, myślimy tylko o myśliwcu. <laughs> Mamy w dwóch wersjach. To jest Game i Sporting. Game to jest dla myśliwego. Tylko zrobione dla myśliwego i myślimy, że to jest super, super bok w super cenie, na który możemy wejść teraz na rynek europejski i na Polskę.
A czym się różni ten game od tego sportowego?
Game jest to tylko jedna kolba, która ma opad 38,56, długość luf 71,76. Nie ma balanserów na lufie, nie ma balanserów w kolbie i nie ma możliwości w ogóle przestawienia spustów długości.
Jak pamiętacie, na Hubertusie Spalskim miałem przyjemność, ogromną przyjemność polowania z waszym Blaserem, tak?
Tak.
I był to Blaser? Jaki model?
F3.
F3. F3 bardzo solidna, zresztą Blasera chyba nikomu generalnie reklamować nie trzeba, bo marka broni się sama. Co jeszcze, Mateuszu?
W tej broni mamy nie tyle opcji jak w F3, to znaczy to jest Game i Sporting, a F3 to mówi już, to jest Competition. To jest dla tych ludzi, którzy strzelają bardzo dużo na strzelnicy i sportowo. A tutaj to jest bok wejściowy, że tak powiem, dla kogoś, kto może chce od czasu do czasu postrzelać na strzelnicy. A Game to jest tylko dla myśliwego.
Jak wiecie, Blaser wychodzi, spełnia oczekiwania myśliwych. Myśląc cały czas o dopasowaniu, tak, potrzeb myśliwego, przeciętnego myśliwego.
O to chodzi, o to chodzi.
Czyli co? Jeżeli planujecie zakup broni, zawsze rozważcie temat zakupu dobrej, renomowanej marki. Jest jeszcze jedna bardzo ważna cecha tej renomowanej marki, mianowicie żywotność. Niejednokrotnie jest tak, że ojciec przekazuje synowi broń, tak, którą używał, którą kupił. Tym się możecie na pewno pochwalić.
Tak, możemy. To jest tak, że każdy zna R93. R93 klasyka, tak.
No klasyka.
A teraz mamy już od paru lat R8 i tak to jest, że ojciec przekazuje synowi R93, a ojciec kupuje R8. I tak samo tak jest z F3, F16. Tutaj też mamy gwarancję na 10 lat, tak jak na każdą broń Blasera.
Czyli Blaser, powiedzmy sobie otwarcie, jest to funkcjonalność, żywotność i estetyka, bo jest to piękna broń. Mateusz, serdecznie Ci dziękuję za wizytę w naszym studio.
Dziękuję wam bardzo.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Darz bór.
Darz Bór.
Darz bór.